Cześć, znajdujemy się w salonie Sony Centre, bo musimy Wam dziś powiedzieć i pokazać coś naprawdę ważnego. Obok mnie stoi najnowszy telewizor Sony BRAVIA 9, który reprezentuje najwyższą jakość obrazu, jaką może dostarczyć ta renomowana japońska marka. Już za chwilę wielka premiera, bo właśnie tutaj, w salonie Sony Centre stanie 65-calowy wariant tego telewizora i tu mała uwaga. Ten rozmiar miał być niedostępny, bo BRAVIA 9 miała być modelem zaczynającym się od 75 cali, a kończąc na gigantycznych 85 calach. Tymczasem już za moment nastąpi polska premiera mniejszej wersji, która może być bardzo kusząca także cenowo dla wielu maniaków znakomitego referencyjnego obrazu, ale i dźwięku. Koło mnie stoi jeszcze większa BRAVIA 9 i wykorzystajmy tę okazję, żeby coś więcej o niej opowiedzieć. W redakcji HDTVpolska mamy już za sobą bardzo gruntowny test tego flagowca i powiem Wam krótko, jesteśmy zachwyceni. Zrobił na nas ogromne wrażenie na wielu polach, przekraczając nasze oczekiwania. Przede wszystkim, słuchajcie, jasność szczytowo w HDR prawie 3200 nitów. To jest naprawdę kosmiczny wynik. Do tego bardzo dobra praca algorytmów podświetlenia, fantastyczne fabryczne oddanie barw, świetny system dźwiękowy, czy w końcu jakość wykonania na poziomie premium.
Mając przed sobą taki telewizor, ciężko powstrzymać się od komplementów. BRAVIA 9 skradła nasze serca i pod wieloma względami jest najlepszym telewizorem, jaki testowaliśmy od dawna. Dlaczego? Zacznijmy od podstaw. Sony BRAVIA 9 to prawdziwe arcydzieło designu. Już w momencie otwarcia kartonu czuć, że obcujemy z produktem klasy ultra premium. I nie jest to bynajmniej przesada. Każda część jest tutaj idealnie wpasowana i tworzy wraz z innymi harmonijną całość. Nawet podstawki zostały wykonane z najwyższej jakości szczotkowanego aluminium w kolorze grafitu. Standardem jest również możliwość zmiany rozstawu nóżek. Telewizor możemy ustawić w czterech wariantach: standardowym, wąskim i dwóch pod soundbar. Docenią to z pewnością osoby, które mają wąski mebel bądź dysponują dodatkowym źródłem dźwięku. Nie będziemy już przesadnie rozwodzić się nad przepiękną ramką, idealnie licującą z ekranem. Plecy zostały z kolei wykonane z bardzo solidnego plastiku własnej produkcji. Również tu znajdziemy wszelkie porty i złącza, które możemy zasłonić dołączonymi do zestawu zaślepkami. Znajdziemy tu 4 złącza HDMI, w tym dwa w standardzie 2.1. Do telewizora otrzymujemy dwa piloty. Pierwszy z nich, smukły i poręczny, służy do zastosowań stricte VOD. Posiada on jedynie najważniejsze przyciski. Drugi jest zaś dedykowany starszemu gronu odbiorców. Jest zdecydowanie większy i wyposażony we wszystkie klawisze.
W obszarze obrazu i jego jakości telewizor Sony Bravia 9 to absolutny top. Sony znane jest od lat z dbałości o detale oraz z ogromnego doświadczenia wyniesionego ze świata Hollywood, ale w tym telewizorze mini LED Japończycy przeszli samych siebie. Flagowiec korzysta z matrycy VA z odświeżaniem 120 Hz oraz podświetleniem mini LED rozłożonym na 1920 niezależnych stref. Te dbają o kontrolę nad obrazem dzięki diodom zaprogramowanym przez producenta na działanie trójfazowe i generującym różne poziomy światła. W rezultacie daje to znakomite poziomy czerni. Nasz test wykazał, że stoi ona w bardzo wielu scenach filmowych na tak dobrym poziomie jak w telewizorach OLED, co dla mini LEDa jest najwyższą pochwałą i uznaniem. O odwzorowanie barw dbają tu z kolei kropki kwantowe, które gwarantują wierność wyświetlanych treści względem oryginałów. Podczas naszego testu korzystaliśmy nieustannie tylko z jednego trybu obrazu, który jako jeden z kilku wbudowano w ten telewizor. Mowa oczywiście o IMAX Enhanced, czyli o najlepszym trybie pod względem wierności i jakości kolorów. W zestawieniu z naszą referencją, z którą zawsze porównujemy analizowane telewizory, Bravia 9 spisała się niemal bezbłędnie i to fabrycznie, a jedyne, do czego mogliśmy się przyczepić, to tak naprawdę nieco za dużo kontrastu i minimalnie przekłamany balans bieli. Za wyniki kontrastu i czerni oraz działanie algorytmu podświetlenia wystawiamy w przypadku Bravii 9 najwyższą notę z możliwych. Wiemy oczywiście, że wszyscy czekacie na poziomy jasności, czyli to, co i my lubimy najbardziej. Miło nam ogłosić, że Sony Bravia 9 to w tym elemencie wręcz potwór na tle konkurencji mini LED. Zdarza się, że producenci obiecują niesamowitą jasność, która co prawda jest dostarczana, ale jedynie na skrawku ekranu. I tutaj dochodzimy do pomiaru telewizora Bravia 9, którego średnia jasność w HDR to aż 1800 nitów, co jest wynikiem wręcz wybitnym. Szczytowo natomiast ten flagowiec Sony wykręca zawrotne 3173 nity. Co z SDR? W przypadku tego sygnału mowa o maksymalnej jasności na poziomie 1609 nitów, co pozwala zapomnieć o jakichkolwiek problemach z oglądaniem w nasłonecznionym lub mocno oświetlonym pomieszczeniu. Sony Bravia 9 wyposażony jest w superinteligentny procesor obrazu Cognitive Processor XR, który ma za zadanie naśladować sposób, w jaki działa ludzki mózg. Skaluje i obrabia on cyfrowo obraz, który trafia potem na ekran. Procesor daje nam kilka ciekawych funkcji, w tym parametry rozdzielczość oraz łagodna gradacja, które pozwalają zamaskować niedoskonałości obrazu przy słabym sygnale oraz uwypuklić niektóre walory. Niewątpliwą zaletą telewizorów Sony jest ich system upłynniania o nazwie Motion Flow. Posiada on kilka predefiniowanych trybów oraz możliwość konfiguracji własnej. Połączenie tej funkcji wraz ze 120 Hz matrycą robi wrażenie, a płynność oraz ostrość w ruchu stoją na najwyższym poziomie.
Przechodzimy do gamingu, a to kolejna kategoria, w której Bravia 9 po prostu błyszczy. Praktycznie każda funkcja wchodząca w skład standardu HDMI 2.1 jest obecna i nie generuje żadnego problemu podczas aktywacji. Możemy więc cieszyć się z takich udogodnień jak VRR, ALLM, G-Sync czy rozgrywka w 120 Hz w 4K i HDR w formacie Dolby Vision, wreszcie na telewizorze Sony. Na pokładzie Bravii 9 mamy też pasek Game Bar pozwalający na szybką edycję ustawień bez konieczności wychodzenia z gry. Implementacja tej funkcji przebiegła pomyślnie. Nie mamy żadnych zastrzeżeń do jej działania. Telewizor posiada bardzo niskie opóźnienia zarówno przy sygnale 4K z HDR, jak i Full HD. Input lag przy nastawach 60 Hz wynosi 20 milisekund, a przy 120 Hz już tylko 10 milisekund. Obie te wartości gwarantują, że w żaden sposób nie odczujemy opóźnienia. Można w końcu powiedzieć o telewizorze Sony, że jest kompletnym produktem dla graczy. Przy niezwykle wysokiej jasności w materiałach HDR widoki i krajobrazy będą zachwycać, a nie jedna osoba zatrzyma się, by podziwiać kunszt artystów. Systemem, na którym Bravia 9 opiera swoje działanie, jest Google TV. Ilość aplikacji z pewnością zadowoli każdego. Bez problemu znajdziemy te najbardziej popularne jak Netflix, Disney+, Max, Prime Video, Apple TV czy Player. Jest również wsparcie dla asystenta głosowego Google w języku polskim czy rozmów wideo dzięki Google Duo. W tym roku główne menu zostało nieco odświeżone, dzięki czemu na pasku szybkiego wyboru mamy możliwość umieszczenia większej liczby aplikacji, co pozwala na łatwiejszy dostęp do nich. Telewizor Bravia 9 posiada też rzecz jasna dostęp do autorskiego serwisu Sony Pictures Core, ekskluzywnie dostępnego dla posiadaczy telewizorów z rodziny Bravia. W katalogu usługi znajdują się filmy z Sony Pictures, a filmowe nowości trafiają tam bardzo szybko po premierach w kinach. Warto zauważyć, że w bibliotece znajduje się przeszło 50 tytułów IMAX Enhanced. Największym wyróżnikiem platformy Sony Pictures Core jest jednak standard PureStream, który zapewnia przesył z prędkością nawet 80 megabitów na sekundę. To znacznie więcej niż w przypadku innych serwisów streamingowych. Skoro obraz stoi w telewizorze Bravia 9 na topowym poziomie, to dźwięk też powinien, prawda? Musimy przyznać, że bardzo dawno nie słyszeliśmy tak dobrego brzmienia płynącego z telewizora. I nic w tym dziwnego, gdyż zestaw został skonfigurowany z 8 głośników. Robią one genialne wrażenie, dużo większe niż w przypadku telewizorów konkurencji. Oczywiście zdajemy sobie sprawę, że osoby decydujące się na taki telewizor posiadają swój własny zestaw kina domowego. I tutaj nie będzie większej przeszkody, gdyż Bravia 9 obsługuje kodeki DTS HD, Master Audio oraz Dolby Atmos. Podsumujmy. Sony Bravia 9 to telewizor, który można określić jednym słowem. Arcydzieło. Praktycznie wszystko tu gra od początku do końca. Bravia 9 jest przeznaczona dla osób niezwykle wymagających, które znają możliwości sprzętu i wiedzą doskonale, jak je wykorzystać. A przestrzeni do pracy, którą daje testowany telewizor, jest co niemiara. Nie tylko świeci nieprawdopodobnie jasno, ale też dzięki nowej budowie podświetlenia obraz jest niezwykle głęboki i plastyczny. Jesteśmy w stanie zaryzykować stwierdzenie, że nawet posiadacze OLEDów będą pod wrażeniem. Ten mini LED to zdecydowanie telewizor roku 2024 I zasłużenie zdobywa bardzo rzadkie wyróżnienie na naszym portalu, czyli referencje.
Na portalu telewizor Sony Bravia 9 otrzymał od nas referencję, czyli najwyższe, bardzo rzadko przyznawane odznaczenie. Zachęcamy do lektury całego testu, zapraszamy też na polską premierę modelu z ekranem 65 cali. To naszym zdaniem telewizor mini LED roku, więc nie warto się zastanawiać. To trzeba, słuchajcie, zobaczyć na własne oczy, najlepiej tutaj w salonie Sony Centre. Zapraszam.